Witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dziś przyleciały do mnie figurki z Popvinyl, ze sklepu Popvinyl, z figurki z Eternals. Przyznam się od razu bez bicia, tutaj dostałem 5 takich figurek. Przyznam się bez bicia, że nie byłem jeszcze na tym filmie, nie oglądałem go, ale troszkę liznąłem, obejrzałem zwiastuny, poczytałem recenzji i coś tam będę próbował tutaj udziergać z tej mojej wiedzy. Podstawowa seria tych figurek to tak jak widzicie jest to 12 figurek podstawowych, które są tutaj na tym pudełku, proszę. Seria Eternals jest serią Marvela. To było dla mnie duże zaskoczenie, bo <laughs> myślałem, że to jest jakiś taki no, tytuł, jaki się pojawił, ale okazuje się, że to są bohaterowie Marvela, tacy bogowie, którzy gdzieś tam zamieszkują na ziemi i chronią tą ziemię przed pewnymi złymi siłami. Ci bogowie mają tam jakieś niesamowite moce, nie wtrącają się do życia ludzi, z małymi wyjątkami, z tego co przeczytałem. I jest ich tam chyba tych postaci podstawowych jest 8. 8 czy 10? 8 chyba tych bogów. Także tych postaci jest kilka. Gra tam także Angelina Jolie, Salma Hayek, ale akurat chyba nie mam tu ich figurek, nie wiem. Dobra, już wam mówię, co tutaj fajnego zauważyłem. No, mają taką stylistykę z takim kołem, z taką trochę kojarzącą mi się z jakąś mitologią. No jak bogowie, no to pewnie mitologia, tylko mitologia według Marvela. Proszę, są bardzo kolorowe, to na pewno. No co tutaj? No i to są Marvele, czyli mają główki na sprężynkach, a do tego przejdziemy za chwilę. Dobra, ja sobie tutaj odstawię te pudełka, żeby się nimi posiłkować, bo nie do końca znam dokładnie te postaci, ale no zaczniemy od pierwszej, od Sersi. Proszę, to jest chyba główna bohaterka, taka wiodąca w tym filmie. I tak jak już widzicie, jest to bobblehead, czyli główka na sprężynce, kobieca figura, więc mniejsze te nóżki, podstawka w komplecie. I to jest jedyna, którą mam z podstawką. Do tego też dojdziemy. Dobra, przejdźmy może do takich szczegółów, które chciałbym Wam tutaj, na które zwrócić uwagę. Przede wszystkim są wszystkie takie metaliczne, bardzo ładne mają kolory, od razu widać, że to są takie błyszczące, no takie gdzieś bardzo rzucające się w oczy te kolory, ten metalik jest taki troszkę na wszystkich elementach, także prezentuje się bardzo fajnie. Kobieca fryzura, tutaj dużo, dużo włosów, proszę, tak splecione z tyłu. No i ta główka na sprężynce, fajna taka zielonkawa zbroja, nie ma tu praktycznie innych kolorów, także chyba te postaci mają dość mocno są, że tak powiem, kolorami dobrane. Ma tutaj jakiś taki kryształowy miecz, coś takiego. No, ci, którzy oglądali, pewnie to sobie mi wyjaśnią. Z tyłu są dwa takie jakby takie wstążki. Bardzo ładne tutaj rzęsy i brwi, także taka typowo kobieca postać. No ładnie wykonana, podoba mi się, chociaż mówię, no to jest też dobre podejście, bo nie, skoro dla wielu osób, które gdzieś coś widzą, jakąś figurkę pop, podoba im się, mimo że nie znają serialu, czy filmu, czy gry, ale podoba im się figurka jako figurka. A mi ta figurka się dosyć podoba, jest fajnie, fajnie wykonana, także no na plusik. Od razu też spojrzę, oczywiście Made in Vietnam, czyli coraz więcej tych figurek jest z Wietnamu, czyli Funko chyba coraz więcej robi w Wietnamie. Figurki już też w tym nowym logotypie, z tymi nowymi pudełkami, także fajne. Dobra, drugą figurkę, którą tutaj dla Was uszykowałem, to jest Gilgamesz. Zresztą no, żadnych nie znam tych nazw, tych postaci, nie skojarzyły mi się gdzieś tam, bo wiadomo, ktoś, kto nawet nie zna świata Marvela, wie kto to, czy słyszał o Iron Manie, o Hulku, o Spider-Manie, o tych Kapitanie Ameryce, o tych kilku, gdzieś tam się obiły te nazwy, nawet gdzieś tam z tyłu bardzo, bardzo gdzieś tam jakiś Hawkeye, czy jakaś Czarna Wdowa, a tutaj praktycznie nie znam nikogo, żadna nazwa mi się nie kojarzy, jedynie ten Gilgamesz. Nie wiem skąd, ale ta nazwa mi się kojarzy, proszę. I to jest Gilgamesz, figurka też Bobblehead. I tutaj nie ma podstawki, ma dość stabilne te stopy, także no nie przewraca się nawet jak mocno mu zrobimy, chociaż uważam cały czas w poprzednim filmiku chyba, który był też o zombiakach, że jednak powinny mieć te figurki podstawki, skoro są takie mniej stabilne niż te zwykłe popy. No ale co zrobić? No nawet nie ma tutaj dziurki na podstawkę, także jeżeli chcecie, to po prostu przyklejajcie taśmę dwustronną, czy kupujcie sobie inne podstawki i po prostu też je przyklejajcie. Jeżeli nie chcecie na stałe, to po prostu taśmą dwustronną, dobrą taśmą dwustronną. Dobra, następna figurka, taki dosyć muskularny gościu, też w takiej zielonkawo-złotej zbroi, także tutaj będzie Bardziej chyba taki złotawy z zielonym dominujący, w takimi okrągłymi. Proszę, zobaczcie tutaj, o, i to widać fajnie, że on tak błyszczy, czyli też jest taki metaliczny. Ma dużo takich okręgów. Ta zbroja, czy ten strój jest taki zielono-złoty. O. No i też się dosyć ciekawie prezentuje. Jest takim chyba przykładem Hulka, takiego mięśniaka tutaj w tej drużynie. Takie fajne budki. Także no dosyć, dosyć ciekawa figurka. Dobra, to jest numer 2. I teraz znów trafia do nas panienka, czyli Sprite. No nie jest to chyba napój, ale tak wygląda ta panienka. Tutaj taki dosyć ciekawa fryzurka, taka ni to rudy, ni to taki jasny brąz, no taka troszkę inna. Ta jest troszkę mniej metaliczna, chociaż jak widzicie odbija się wszystko ładnie. Tu jest taki turkus, taki błękit, też taka cała w takie kropki, też z tymi okręgami, czyli te okręgi są po prostu chyba jak gdyby takim wyznacznikiem, że to są bogowie z tego Eternals. Z tyłu płaszczyk, z tyłu taka chłopięca fryzura z taką grzywką, czyli taka chłopczyca, można by było troszkę powiedzieć. I też ułożone tutaj dłonie jak gdyby w taki typową pozę do rzucenia chyba jakiegoś czaru czy jakiejś mocy. No taki płaszcz, z przodu też taki wiszący fragment tego stroju, srebrny z takim turkusem, tak jak mówiłem. Nie ma podstawki, nie ma też dziurki, także tutaj już bardziej trzeba uważać, no bo mówię, o, wystarczy ją delikatnie poruszyć, się przewraca, no ale to nie jest ani wina wasza, ani wina sklepu, że takie te figurki po prostu Funko tak to sobie wymyśliło i musimy sobie z tym jakoś radzić. No nie wiem, co tu jeszcze więcej o niej powiedzieć. No tutaj już taka troszkę mniej, jak dla mnie, charakterystyczna figurka. Przechodzimy teraz do czwartej figurki. Będzie to znów gościu i będzie to Phastos. Phastos. Ten, no, ciemnoskóry, to od razu widać, mający tutaj jakiś atrybut, też taki metaliczny, fiolet z niebieskim, te charakterystyczne okręgi, fryzurka no taka, wiadomo, dla czarnoskórego, z tą laserowo tutaj zrobioną grzyweczką.
Też taki troszkę bardziej umięśniony, tutaj mający już w dłoni jakiś atrybut. Jest to taki okrąg z kółkiem, no nie wiem, do czego służy, bo nie oglądałem, tak jak już mówiłem, filmu, ale tu już jest jakaś ciekawostka, że coś więcej ma. Podobny strój, w ogóle te stroje są tak wzorowane chyba na takich strojach, takich najbardziej mi przypominających Amazonki, takiego typu, takie sukmany, takie ala zbroje, też ze złotymi fragmentami, też z tymi kółkami od tego Eternals, no i trzęsącą się główką. Też bez podstawki, ale ten dzięki temu, że jest taki bardziej masywny, ma większe te stopy, utrzymuje się dosyć, ale o, też przy mocniejszym zakręceniu główki też się będzie przewracał, także taśma dwustronna to podstawa <laughs> przy Marvelach. Dobra, no fajny, taki dość ciekawy, te kolorki też fajnie zrobione. Na koniec zostawiłem sobie zwykłą figurkę, którą też dostałem jako piątą. Jest to, można powiedzieć, człowiek, który tam się pojawia w tym filmie, Dane Whitman, i jest on grany przez Kita Haringtona, czyli przez wielu was pewnie znanego Jona Snowa z Gry o Tron. Ten już zupełnie mi nie chciał stać, więc musiałem go od razu podkleić taśmą dwustronną, żeby mi się tutaj jakoś utrzymał. Ma w ogóle tak troszkę, ta główka jest no, większa i o, już mi się tutaj, ta taśma jest tylko taka na chwilę dla was. I tutaj będziecie od razu mogli zobaczyć, że on jest aż za naturalny, za prosty, no nie wiem, za taki jakby wyszedł dopiero co ze sklepu w tych ciuchach, jeszcze w takim doboranych kolorkach, wygląda jak z komiksu troszkę. Gdy weźmiemy go, postawimy przy jakimkolwiek z tych Eternals, to oni są fajni, tacy rzeczywiście odróżniają się jako jednak bogowie, a to ma być zwykły ludek, chociaż jak dla mnie trochę za bardzo narysowany, można powiedzieć. Bardzo przypomina postać z kreskówek, które często są w takich kolorach i tak naturalnie, tak nienaturalnie czysto zrobione. Ta główka jest troszeczkę przekręcona, można ją tutaj sobie delikatnie próbować nakręcić, jeżeli chcecie, żeby się wyprostowała, ale dzięki tej fryzurze jest dość duża, nie dzięki, tylko dlatego, że ma taką fryzurę, więc jest no mocno, mocno niestabilny i praktycznie od razu nadaje się do prostowania i do podklejania. Jedyna rzecz, która go chyba wyróżnia, to to, że ma tutaj jakiś sygnecik na palcu. No i bródka, wąsy, także charakterystyczny zarost dla tego aktora, a poza tym figurka no bardzo, bardzo przeciętna, plus jeszcze to, że no nie do końca chce stać. Tutaj to chyba jest, nie wiem, czy to szaliczek taki zarzucony, no zobaczcie sobie sami, jak on się prezentuje. Dobra, zostawię go tutaj jako postać centralną, bo jest to taka ludzka postać. Przy nim postawimy powiedzmy dwie panie, jedną z jednej strony, drugą z drugiej strony. O, dobra, żeby nam się tutaj nie wydarzyła jakiś, o, może zamieńmy ich kolorami, żeby zielony nie był tutaj z zielonym. Proszę, tak prezentują się figurki z filmu Eternals. Są jeszcze inne figurki, no niestety nie, akurat w tej serii nie dostałem, czyli Ikarus, taki trochę Superman, Thena, taka bardzo złota i to chyba jedna z fajniejszych figurek z tej serii, którą właśnie gra Angelina Jolie, Kingo, Druig, Makkari, Ajak. O, Ajak to jest postać grana przez Salmę Hayek i Kro, taki czterooki zły. No, mówię, coś tu się dzieje niedobrego z tym gościem. Dobra, stój. Stój do końca filmiku. Film ma różne recenzje, musicie go chyba sobie sami obejrzeć. Niektórzy bardzo chwalą, niektórzy troszkę narzekają, że jest tam zbyt dużo tych historii, zbyt dużo tych postaci, że to wszystko powinno być trochę spokojniej wprowadzone przez Marvela, no ale skończył nam się czas Avengersów, także Marvel wprowadza nowych bohaterów, dosyć świeżych i no, trzeba ich chyba poznać. Nie od razu zbudowano super uniwersum. Podobnież jest bardzo pięknie wyglądający ten, polecam recenzję na Sfilmowanych, bardzo pięknie wyglądający film, ma fantastyczne obrazy, fantastyczne ujęcia, także wizualnie jest super zrobiony. Ma plusy, ma minusy, także no, ocencie to sami, nie będę was tutaj, nie będę tego oceniał, skoro nie obejrzałem. Oceniam tylko figurki, jak są wykonane, jak dla mnie się prezentują, czy są ciekawe, czy postawiłbym je na półce. Dobra, dziękuję wszystkim za uwagę. Trochę nam się przyciągnął ten filmik, ale no figurek jest 5, także było o czym pogadać. Dziękuję wszystkim subskrybentom, nowym widzom, stałym, komentującym, tym, którzy zaglądają na mój kanał. Trzymajcie się i do następnego. Hej!